Trzy najważniejsze cechy, moim zdaniem, stylistki opraw okularowych. Zapraszam do oglądania. Po pierwsze, stylistka opraw okularowych powinna mieć chociaż minimalną wiedzę optyczną. Chociaż minimalną. Bez tego ani rusz. Są różne moce, różne soczewki. Bez tego nie jesteśmy w stanie dobrać odpowiednio okularów. Także sprawdź, czy Twoja stylistka jest optykiem. Wyczucie stylu. Nie każdy to ma. Oczywiście każdy może się nauczyć, ale nie każdy to ma. Dlatego wybieraj odpowiednie osoby dla siebie. Po czym rozpoznać dobrą stylistkę? Dobra stylistka nie kreuje osób na siebie, nie robi swoich klonów, tylko ubiera ludzi w okulary, czyli dobiera pod Twój gust, pod Twoje indywidualne potrzeby, pod Twój typ kolorystyczny i pod Twoje upodobania. I ostatnia, może nawet najważniejsza cecha, czyli empatia. Empatia jest tak ważna w pracy stylisty. Pracujemy często z osobami, które mają naprawdę duże kłopoty ze wzrokiem. I tutaj kłania się właśnie empatia, czyli umiejętność postawienia się w sytuacji drugiej osoby, która nie zawsze dobrze widzi, czasem ma właśnie kłopoty, nie tylko z oczami, ale ze zdrowiem. Jestem bardzo ciekawa Twojej opinii. Daj znać proszę w komentarzu, czy zgadzasz się z tymi cechami.